Dzień dobry, witam Was serdecznie u Amatora w Kuchni. Dzisiaj będzie kolejne proste danie. Dzisiaj co zrobię na obiad, bo to będzie obiad. Dzisiaj będzie kasza pęczak, do tego skwarki, cebula razem ze skwarkami wymieszana z tą kaszą i do tego jeszcze dodatkowo polędwica wieprzowa podsmażana na patelni w takie cieniutkie plastry. No a do tego jeszcze będzie kapusta kiszona z pieczarkami, również ze skwarkami. Już Wam pokazuję, co będzie potrzebne. Tradycyjnie, tak jak zawsze pokazuję składniki. Słuchajcie, tutaj mam kawałek słoniny wędzonej, dwie polędwice wieprzowe, które będą cięte w plastry i podsmażane po minucie mniej więcej z każdej strony. Kapusta kiszona, kasza pęczak, cebula, pieczarki. Z przypraw, słuchajcie, co będę miał, no to magii, majeranek, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz oraz sól. Sądzę to, że to będzie wszystko, czego użyjemy do dzisiejszego obiadu. Od czego zacznę? Słuchajcie, zacznę może od podgotowania naszej kapusty, a potem wszystko będziemy na bieżąco pokazywać. Zacznę od kapusty, troszeczkę ją poprzekrawam, tak żeby nie była za długa. I kapusta powędruje do garnka z małą ilością wody i delikatnie ją, słuchajcie, weźmiemy i podgotujemy. Proszę bardzo, taka ilość wody w zupełności starczy. Podgotuję, wrzucę liścia laurowego, ziele angielskie, doprawię pieprzem oraz innymi przyprawami. Dodamy 4 kulki ziela angielskiego, 3 liście laurowe, delikatnie popieprzę Dodam odrobinę majeranku. I na razie to pomieszam. Niech jakieś parę chwil kapusta nam się w tym podgotuje. Później będziemy jeszcze resztę doprawiać. Teraz pokroimy sobie pieczarki, obojętnie jak. Możemy na takie plastry fajne, nie za grubo. Ile tych pieczarek, słuchajcie? No nie za dużo. To jest po prostu tak, aby był smak. Maksymalnie 5 pieczarek w zupełności starczy. Zależy, jakie oczywiście macie duże. Pieczarki wędrują do kapusty. Teraz zajmiemy się naszą słoniną wędzoną, czyli tutaj chciałbym to pokroić w bardzo cienką kostkę lub ciut grubszą. Zaraz Wam pokażę, jaką kostkę zrobimy, bo chciałbym z tego uzyskać bardzo dobre, chrupiące skwarki. Także nie za grube. Proszę bardzo. Widać, widać. Takie skwarki będą fantastyczne, więc nie będę przynudzał, tylko pokażę, jak ja już to skończę. No i proszę bardzo, słonina pięknie pokrojona w kostkę. Proszę, idealnie. Trafi ona za chwilę na patelnię i wytopimy tłuszcz i powstaną z niej fajne skwarki. Część użyjemy do kapusty, część do kaszy. Na chłodną patelnię wrzucam słoninę i Pomału pozwalam jej się wytapiać. Proszę bardzo, skwarki gotowe. Słuchajcie, ja sobie odleję je do miski, bo część tłuszczyku będzie mi potrzebna do kaszy, część do kapusty, ale bez przesady. Także zostawiamy to teraz tutaj i gdy będę chciał tłuszczyku, to po prostu sobie wezmę na patelnię z tej miski. Teraz zajmiemy się cebulą. Cebula będzie pokrojona w pióra, więc czynimy to. Jeśli będzie mało Wam jednej lub dwóch cebul, no to użyjecie więcej. Sądzę, że maksymalnie dwie cebule w zupełności starczą, które za chwilę jeszcze zobaczcie, za chwilę właśnie pokroję te pióra w połówki jeszcze i trafi do podsmażenia na patelnię, na tłuszczyku, który nam się wytopił ze słoniny. Na patelnię trafia tłuszczyk. Proszę bardzo, zaczerpniemy go z miski i delikatnie podsmażymy na niej cebulę. Na wolnym ogniu, tak aby ona zmiękła i delikatnie nabrała złotego koloru. Cebula jest gotowa, więc połowa <clears throat> trafi do naszej kapusty, a połowa do kaszy, którą potem przygotujemy. Słuchajcie, mam taką piękną, widzicie, miseczkę, więc połowa idzie do kaszy. Ok, to ucieka na bok i poczeka na swoją kolej. No a teraz słuchajcie, skwarki. Dodaję skwarki.
Sądzę, że żeby nie było za dużo, 2,5 łyżki skwarek dodam do naszej cebuli teraz. I zobaczcie, kapusta jest gotowa, więc kapustę przekładam tutaj i jeszcze chwilę ją podsmażę i dodam przypraw. Będę mógł to na gotowo odpowiednio doprawić. Zaraz skosztuję, zobaczę, jak kapusta smakuje i czego jej trzeba. No, powiem Wam, bardzo dobra jest, lekko kwaskowa, ale na pewno dam pieprzu, majeranek. Wiadomo, kapusta lubi majeranek, lubi jeszcze inne przyprawy, ale my tutaj używamy w ten sposób. No i dodamy jeszcze magii. Pomieszam. Doprawimy jeszcze odrobiną soli. I to będzie, sądzę, już miało ręce i nogi. Jakieś 10 minut niech na wolnym ogniu podsmaża się delikatnie. Pamiętajcie tylko, aby wziąć i od czasu do czasu przemieszać. Kaszę pęczak robię przez 15 minut zgodnie z etykietą podaną na opakowaniu w gorącej wodzie osolonej. Kasza nam się gotuje, a my teraz zajmiemy się polędwicą. I o co chodzi? Jak ja chcę to zrobić? Słuchajcie, polędwicę kroję na bardzo cienkie plastry. Zobaczcie. W ten sposób. Proszę.
I ona będzie na patelni na niewielkiej ilości tłuszczu podsmażana. Nie będę tego solił, tylko będzie miało swój własny smak. Rozgrzewam patelnię na niewielkiej ilości. Akurat użyłem tutaj oleju, bardzo mało. No a tutaj mamy nasze polędwiczki, które bez soli, bez pieprzu, naturalne będę po minucie z każdej strony obsmażał. Proszę, po kolei przykręcimy ogień, żeby nie był za duży. Proszę, i tak każdą po kolei. I druga strona. Zobaczcie, jak pięknie chwycił kolor delikatnie. I w ten sposób, słuchajcie, każdą polędwicę, tą co mamy pokrojoną, mniej więcej 2 minuty z każdej strony, 2 minuty ogólnie, czyli po minucie mniej więcej z każdej strony. No, nie jest surowe, mięciutkie i ten aromat, no, niczym nie przyprawiałem. Tak mi odpowiada. Chcecie, możecie naprawdę wziąć i posypać solą. Jak uważacie, ja tego nie czynię. Wolę naturalny smak. I tak każdą po kolei. Tą polędwiczkę to proponuję sobie na sam koniec zrobić, bo to dosłownie 2 minuty zajmuje czasu, a kasza będzie na pewno gorąca. Kapustę można podgrzać, a to te polędwiczki zróbcie na samym końcu, żeby one były świeżo zrobione prosto z patelni. Kaszę mamy gotową, więc przesypuję sobie do garnka.
Ugotowałem 3 worki. Sądzę, że dla mojej rodziny to w zupełności starczy, a nawet sądzę, że jeszcze zostanie na zaś. Co z tym robię, słuchajcie? I teraz dajemy naszą cebulę, to co nam zostało, i mieszamy oraz damy naszych skwarków z tym tłuszczykiem. Sądzę, że w zupełności mogę wszystko połączyć razem. Pomieszamy. Skosztuję tego tak, aby doprawić jeszcze pieprz i sól. No, smakuje wybornie. Ja jeszcze temu pozwolę się na małym ogniu troszeczkę poddusić, tak aby kasza jeszcze troszeczkę nabrała z tym wszystkim lepszego smaku. Podgrzejemy delikatnie i niech się później jeszcze dusi. No, wygląda i czuć ten, no, rewelacja, po prostu rewelacja. O, i to jest to, o co mi chodziło. Super smak. Więc daję to teraz na palnik, na mały ogień i troszeczkę jeszcze wszystko razem poddusimy. Zobaczcie, tutaj już mam kapustę gotową. Proszę bardzo, kasza prawie gotowa. No i tylko zostało nam jeszcze wziąć i, tak jak powiedziałem na samym końcu, super podsmażyć polędwiczkę wieprzową. A to jeszcze, słuchajcie, podgrzeję i zostawię na jakieś 10-15 minut, no do czasu tak, aż sobie podsmażę nasze polędwice. No i proszę bardzo, nasza kasza, pęczak.
Kapusta, słuchajcie, robiona w ten sposób z pieczarkami. No i plastry do tego naszej przepysznej polędwicy. No, pachnie i będzie smakowało wybornie. Tak jak widzicie, no, danie no, wygląda rewelacyjnie. Kasza z tym wszystkim, co mam, z kapustą. No, przepyszne. No i to mięso naturalne, bez przypraw, tylko przypieczone na patelni. Także prosty obiad, troszeczkę pracochłonny, ale naprawdę warto przyrządzić coś takiego, bo no rewelacja, po prostu rewelacja. Kapusta, pęczak i polędwica w plastrach naturalna. No, dla mnie rewelacyjny obiad. Tylko się zajadać. Także dzięki jeszcze raz za obejrzenie. No ja muszę to zjeść, póki jest ciepłe. Pozdrawiam Was serdecznie, Amator w kuchni. Trzymajcie się, cześć. Kasza pęczak, polędwica wieprzowa oraz kapusta z pieczarkami. A to wszystko jeszcze do tego powędrowały skwarki.